Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie na temat procentów. Omówimy sobie podstawowe informacje o nich. Będziemy zamieniać procenty na ułamki, a właściwie na liczby, liczby na procenty i porozmawiamy sobie o tym, ile procent zamalowano w danej figurze na przykład. Na początku musimy sobie powiedzieć o tym, że 100% to jest tak naprawdę ułamek, 1/100. Może być też on zapisany w sposób taki, czyli w ułamku dziesiętnym. Bo kiedy będziemy wykonywać różne obliczenia na procentach, to nigdy nie będziemy używać do tego samych tych jakby procentów, czyli tej setki powiedzmy, tylko będziemy używać je w postaci ułamka. Dlatego zaraz przećwiczymy sobie zamianę procentów na ułamki i odwrotnie. Teraz poćwiczymy sobie właśnie zamianę procenta na ułamki i mamy tutaj napisane, aby zamienić procent na ułamek, należy dany procent podzielić przez 100. Weźmy sobie teraz parę przykładów. Żeby pokazać, o co chodzi, weźmy sobie na przykład 25%. 25% i my te 25% chcielibyśmy zamienić na ułamek. No to skoro musimy to podzielić przez 100, to w tym przypadku, kiedy jest to taki zwyczajny procent bez żadnych ułamków, wystarczy, kiedy zapiszemy go w takiej postaci. Dlatego, że musimy podzielić przez 100, a pamiętamy, że kreska ułamkowa zastępuje nam dzielenie. No i teraz maksymalnie sobie to skrócimy. 25 z setką przez 25 możemy od razu skrócić. Jeżeli ty tego nie widzisz, to możesz sobie wolniejszymi kroczkami skracać i to będzie 1/4. Teraz weźmy sobie na przykład procent, ale już w ułamku dziesiętnym. Na przykład 0,1%. Tego już nie zapiszemy tak jak wyżej, bo nie możemy zapisać ułamka w ułamku. Więc po prostu sobie wykonamy dzielenie tego przez 100. Czyli dzielimy przez 100. Op.
A kiedy dzielimy przez 100, to musimy przesunąć przecinek o tyle miejsc, ile jest zer. Kiedy jest dzielenie, to oczywiście w lewo, bo liczba się zmniejsza. Czyli to będzie 0,001. Dlatego, że nasz przecinek został przesunięty o jedno miejsce, drugie miejsce, czyli tu musieliśmy dopisać 0, no i 0 przedprzecinkowe musi też być. Tak w ramach przypomnienia. Ok, teraz weźmy sobie jeszcze, jakbyśmy mieli zapisane to w postaci ułamka, ale zwykłego. Powiedzmy, chcemy zamienić sobie takie coś na ułamek, na liczbę, znaczy taki procent na liczbę zamieniamy. No to co? Musimy to podzielić przez 100. Od razu sobie tą dużą dwójeczkę włożymy do ułamka, czyli tu na górę, czyli 2 razy tą dolną dwójkę da nam 4, plus tą jedynkę na górze to będzie 5 drugich. 5 drugich podzielić przez 100, to znaczy, oczywiście nie mamy mnożenia, nie mamy dzielenia w ułamkach, mamy tylko mnożenie, czyli musimy pomnożyć przez odwrotność. Przez odwrotność, czyli przez 1 setną. Znak nam się zmienia na mnożenie. Skracamy sobie po skosie, czyli tutaj zostaje 1, tutaj 20, czyli to jest 1 czterdziesta. Teraz będziemy zamieniać liczby na procenty i jest tutaj napisane, aby zamienić liczbę na procent, należy ją pomnożyć razy 100. Czyli weźmy sobie na przykład, mamy 2 piąte i my chcemy to mieć w procentach. No to robimy 2 piąte razy 100, a właściwie to razy 100%, żeby nam wyszło w procentach. To się równa. Oczywiście możemy sobie po skosie skracać. Tutaj mamy 20, tutaj mamy jedyneczkę. Wychodzi 2 razy 20, czyli 40%.
Dobra, i teraz weźmy sobie jeszcze ułamek dziesiętny, na przykład 0,2. My chcemy mieć z tego procenty, czyli musimy to zrobić razy 100%. Op. No i teraz musimy sobie przesunąć przecinek. Skoro mamy mnożenie przez 100, to przesuwamy przecinek, ale to jest mnożenie, więc przesuwamy w prawo o tyle miejsc, ile jest zer. Czyli o jedno miejsce by było i o drugie, czyli musimy jeszcze dopisać 0. Czyli to będzie 20%. Teraz zrobimy sobie zadania. Jeżeli dobrze już czujesz się w tym temacie, to możesz zatrzymać, zrobić je sam i sprawdzić ze mną, a jeżeli jeszcze nie, to możesz robić ze mną krok po kroku. No to zaczynamy. Musimy zamienić te procenty na ułamki, czyli podzielić przez 100. No to tutaj mamy łatwą sytuację. Kreska ułamkowa to jest to samo co dzielenie, czyli możemy to zapisać jako 25 setnych. Skracamy oczywiście. Ja widzę, że można przez 25, bo 100 się ładnie nam dzieli przez 25 i jest 4, a 25 na 25 to jest 1, czyli mamy 1 czwartą. Teraz mamy 42%. To znowu jest prosta sytuacja. 42 setne. To się równa. Sobie skracamy. Możemy powoli to sobie skrócić. Będzie 21, jak skrócimy przez 2, a tutaj będzie 50, jak skrócimy przez 2. Czyli 21 pięćdziesiątych to jest ostateczny wynik i musimy zawsze pamiętać o tym, żeby zapisać to już w najbardziej skróconej postaci. Tutaj znowu mamy prostą sytuację. Znowu wystarczy, że zapiszemy to w postaci ułamka i znowu sobie skrócimy, może innym kolorem, żeby tutaj się nie pomieszało, co liczymy. Przez 5 proponuję, to tu będzie 3, a tutaj 20. Czyli to się równa 3 dwudzieste.
Teraz mamy kolejną sytuację. Tutaj już niestety nie zrobimy sobie, nie możemy zapisać tego w postaci ułamka, tak jak wyżej. Może weźmy jeszcze inny kolor. Tylko po prostu będziemy musieli podzielić to tradycyjnie przez 100. Podzielić przez 100 to znaczy przesunąć przecinek o tyle miejsc w lewo, ile jest zer. Czyli 0, przecinek 0, 0, 25, bo przecinek został przesunięty o dwa miejsca w lewo. Teraz 0,01 to jest analogiczna sytuacja. Znowu musimy zapisać to w takim, jak tutaj wyżej, w taki sposób. Podzielić przez 100 to się równa 0, przecinek o dwa miejsca w lewo, czyli 0, 0, 0, 1. Teraz mamy ostatni przykład. Tutaj jest ułamek zwykły, a jak mamy ułamek zwykły, to też musimy go podzielić tradycyjnie przez 100, tylko tą liczbę dużą włożymy tutaj na górę. I robimy 33 razy 3 to jest 99 plus ta jedynka, która jest już na górze, to jest 100 trzecich. 100 trzecich podzielić przez 100. To się równa. Znowu mamy te nasze 100 trzecich. Op. Tylko tym razem musimy napisać, że to jest mnożenie, tak? Bo nie możemy dzielić ułamków, tylko mnożyć przez odwrotność razy 1 setna. I ładnie nam się po skosie skróci. Tutaj jedynka zostanie oczywiście, tutaj też jedynka. I na górze mamy 1 razy 1, czyli 1, a na dole po prostu 3. Tutaj mamy kolejne ćwiczenie. Musimy zamienić ułamki na procenty tym razem. A kiedy zamieniamy ułamki na procenty, to musimy pomnożyć razy 100. Czyli to by było 7 dziesiątych razy 100. 0 nam się skróci. Możemy sobie po skosie skracać zera, pamiętajcie. I na górze mamy 7 razy 10, czyli 70, a na dole mamy jedynkę, ale jej nie musimy pisać. Czyli to jest 70%.
Jeszcze o tutaj też powinniśmy napisać procenty w sumie. O. Dobra, teraz mamy 2,3. 2,3, no to razy 100%. Przesuwamy przecinek o ile miejsc? O 2. A w którą stronę? No w prawą, dlatego że jest to mnożenie, czyli chcemy mieć liczbę większą, czyli to będzie 230. Jakby ktoś dalej nie pamiętał, dlaczego tak się przesuwają te przecinki, no to tutaj tak, o jedno miejsce, bo mamy przesunąć o 2, to o jedno by było tutaj, a o drugie jeszcze tutaj, czyli jeszcze musimy dopisać sobie 0. Idziemy do kolejnego przykładu. No to znowu to samo, 0,2 razy 100% to się równa 2, 20, 20%, bo przecinek w prawo o dwa miejsca. Teraz mamy sytuację z ułamkiem zwykłym, tak, tylko że mamy tą dwójkę dużą na górze, ona nam zawsze przeszkadza, więc sobie ją wkładamy tutaj do góry. 2 razy 3 to będzie 6 plus 1, która już jest na górze, ta jedynka, to będzie 7 trzecich. 7 trzecich oczywiście razy te nasze 100%. No i teraz mamy mnożenie ułamków. Tutaj moglibyśmy sobie skrócić po skosie, ale nic się nie skraca, bo setka z trójką się nie skraca, czyli po prostu mamy na górze 700, a na dole mamy trójkę. To się równa. I teraz musimy wyciągnąć całości, czyli patrzymy, ile trójek jest w 700. Tutaj akurat taki dosyć trudny nam wyszedł przykład, ale to by było 233 trójki, które się mieszczą w 700 i zostałaby 1 trzecia. Czyli to by było dokładnie tyle procent. Takiego trudnego przykładu myślę, że nie dostaniecie, ale akurat taki mi wyszedł. Tutaj też powinny być procenty wcześniej, już je dopisałam. Dobra, i mamy ostatni przykład. 0,01, oczywiście standardowo razy 100%, pożyczę sobie z góry i to się równa. Przecinek w prawą stronę o dwa miejsca, czyli to jest po prostu 1%.
Mamy tutaj ostatnie zadanie, jaki procent figury zamalowano. Aby określić to, jaki procent figury zamalowano, to musimy najpierw określić, jaką część jej zamalowano. Czyli najpierw wskazujemy, ile jest tutaj wszystkich części, a wszystkich widzimy w tej pierwszej, czyli w tej jest 10, a zamalowano 3, bo zamalowano te części. Czyli zamalowano 3 dziesiąte, 3 z 10. A żeby zamienić to coś na procenty, ten ułamek, no bo chcemy mieć z tego procent, tak jak w poleceniu, to musimy zrobić tak, jak robiliśmy niedawno, czyli razy 100%, bo to jest po prostu zamiana ułamków na procenty, czyli to, co robiliśmy niedawno. Tutaj już sobie przeniesiemy tak, 0 nam się skróci z tym zerem, mamy na górze 3 razy 10, czyli 30. 30%. Kolejna figura, liczymy, ile jest części. 1, 2, 3, 4, 8 części, a zamalowano 3, czyli zamalowano 3 ósme. I zamieniamy to na procenty, czyli razy 100, razy 100%, to się równa. No i tak, co tutaj nam się skróci? Setka z ósemką, a przez ile by nam się skróciła? Przez 4 maksymalnie. Setka na 4 to 25, a ósemka na 4 to 2. I już dalej niestety nie skrócimy. Będziemy mieć 3 razy 25, czyli to, co jest u góry, to jest 75. No i na dole tutaj zostaje nam jeszcze ta dwójeczka. 75 drugich. Wyciągamy całości. Jak wyciągniemy całości, to będziemy mieli 37 i 1 druga procenta. Mamy następną figurę i może usuniemy sobie te obliczenia, żeby nam się tutaj nie zlewało. No dobra, i liczymy sobie kolejną figurę. Kolejna figura to będzie zamalowane 2 z 5 części. No i żeby to zamienić na procenty, to razy 100. Po skosie możemy skracać. Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj stoi taka niewidzialna jedynka też, dlatego możemy sobie skracać po skosie, ale tego nie piszemy już w tej klasie. 100 z piątką, czyli jedynka na górze, tutaj będzie 20 Czyli to się równa 40%. I jeszcze mamy tutaj obliczenia z tego trójkąta. W trójkącie są zamalowane dwa kawałki z czterech. I tutaj mogę Wam pokazać takim szybszym sposobem. Oczywiście możecie to zrobić tak jak wcześniej, ale zobaczcie, tutaj nam się skróci przez 2 ten ułamek, czyli będzie 1 druga i od razu możemy wiedzieć, że 1 druga ze 100% to na pewno jest 50%, czyli 50% figury jest zamalowana. Połowa. I to by było w sumie na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że teraz temat jest dla Was prostszy i z tymi informacjami będziemy mogli przejść do kolejnych lekcji i do obliczeń już typowo procentowych i zadań tekstowych.